dziewięć, dwa tysiące dziesięć. Wjeżdżamy, kurwa. Jedziemy, jedziemy.
Przemysław.
Kombinator.
Przemysław.
Star.
O, ale teraz będą jaja, panowie. O, ale teraz będą jaja, panowie. Przemysław.
Z czym się zajmujesz? Zajmuję się rapem.
Ale jaja.
Ty kurwa, zobacz, to to jest.
Patrz, to ten, ten kurwa
Przemysław.
coś zwinny kurwa hajs swojemu koledze.
Pierdolony kurwa kutas.
Przemysław.
Śmierdzi gorzej niż gówno.
Przemysław.
Krzyczy ratuj, lecz pomoc nie nadchodzi.
Ale jaja, ale jaja, ale jaja.
Marzę o tym każdy
Przemysław.
Z bloku. Mieć mieszkanie, kozacki samochód, hajsu pełna kieszeń, w pliku nowa seria, sztuka uśmiechnięta.
Zapalane, zapalane.
Dole to jak mnie postrzegasz, jak biorę beat, to wchodzę w nich jak
Przemysław.
I nie wiem, co popycha ich do tego, by próbować z tym. Niesiemy prawdę, jakakolwiek by nie była, ale spoko, będę krył cię, jeśli mówisz, że masz przypał.
To tak mocno jak jeszcze nigdy dotąd. Kiedy siedzę tutaj z fajkiem, z ciężkim kacem późną nocą. Niosę swoją prawdę.
Przemysław.
Jest moją kosą, trzymam ją na twoim gardle, dobrze radzę, milcz jak posąg. Uderzyła ci soduwa, pierdolę twoje gwiazdorstwo. Wyłącz mikrofon i idź sobie wstrzyknij botoks. Wiesz, o czym mówię, więc spierdalaj, bo jak powiem głośno, to twój
Przemysław.
nie popłynie dalej, więc przynieś flaszkę nalej. Przyznaj się do błędu chyba, że wolisz brief, to zjem cię bez sentymentu.
Przemysław.
Tu jest i tańczy dla mnie.
Raz, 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 Central Records
Mario Ganowy, witamy w dalszym ciągu zajarany, sens całości układamy. Nie pierdolimy głupot, każdy wyraz przemyślany. Teraz z tyłu zostawiamy przereklamowany wasz rap. W dupie mam chłopaku, ile Majka ty trzymasz lat. Przez to, że nawijam, problemów nie mam aż tak. Poczuj teraz od nas dobrego rapu ten smak. Nieważne, że robisz, ważne jest jakość i ten znak.